Słuchajcie, znacie mnie od jakiegoś czasu i wiecie, że ja inaczej tego filmu nie mogę zacząć jak od takiej wstawki jak...
Głowa w betoniarce!
Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś spotykamy się dosłownie dziś, bowiem od dziś wychodzi nowy numer magazynu LEGO City. Numer 3 na 2024, musicie z niego zabulić dwie dyszki, tyle musicie pani położyć na radę, a co znajdziemy w środku? Wspomnianą w intrze już betoniarkę oraz minifigurkę robotnika. Świetne łamigłówki, komiksy, rozgrywkę na kółkach. Dobra, co ja będę gadał, po prostu pokażę. Wiemy, jak żartobliwie bywa z tymi nazwiskami, tutaj Marek Murek. Jak pójdzie siedzieć, to będziemy krzyczeć murem za murkiem? Zapowiedzi innych magazynów, których też nie możemy się doczekać? Jasna wizja dla miasta. Czy to o moim Klockozaur City? Nie wiem, nie wiem, przekonamy się. Co to budowlaniec czy naukowiec z laboratorium? Ej, czy to jest Walter White?
Yes!
Oklaskomierz! Mam nadzieję, że na moim kanale nie robicie ziew, a wręcz przeciwnie, robicie nawet nie tyle okej, nie tyle dobry, co super. A dokładnie instrukcję macie na drugiej stronie, jak działa oklaskomierz. Tak jest, zapowiedź kart je również otrzymałem jako starter pack. No właśnie, bo musicie wiedzieć, że magazyn mam oczywiście dzięki hashtag współpraca z wydawnictwem Blue Ocean. Ale pamiętajcie, że tak czy siak od dzisiaj go w kioskach macie. Świetny jest plakat tematycznie do pana Murka. Szkoda tylko tego wiadra trochę zabrakło w tym zestawie. Co jest grane? No przecież już puszczałem przed intrem.
Głowa w betoniarce!
Jeżeli jesteście zainteresowani konkursem, to tego w tym numerze brakuje, ale nie brakuje zapowiedź kolejnego numeru. Alarm, UFO, co to? Przecież czy to jest Alien Conquest? Co tu się wyrabia? Kolejna kosiarka? To się wszystko okaże już 4 kwietnia, bo niby koszenie trawy, a jednak UFO. Jestem już ciekawy tej korelacji między tymi dwoma rzeczami. A korelacja między betonem a figurką a dodatkiem jak wygląda? Powiem tak, na pewno jest to dla mnie jeden z ciekawszych dodatków w tym magazynie. Co ciekawe, pamiętajmy, że co jakiś czas dostajemy taką wstawkę budowlaną, co jest super, bo wiecie, tym sposobem kupując sobie tutaj te wszystkie dodatki możemy całkiem niezłą ekipę budowlaną znaleźć. Mi brakuje w seriach klasycznych, wiecie, w City, w katalogu właśnie takich budowlańców, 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 jeszcze raz budowlańców. No ale dostajemy w magazynach, a co dokładnie? No to dostajemy tu wspomnianą minifigurkę, trochę upabraną na twarzy, torsik, tak wygląda wszystko. Jest tutaj git, jest ok, klasyczny budowlaniec, aczkolwiek dzięki tym rękawom w kolorze medium blue jest ok. Całą robotę robi tutaj betoniara, która jak widzimy ma uchwyt, żeby on sobie mógł nią ręcznie jeździć, super, pierwszy plus. Drugi plus jest taki, że możemy sobie tym kręcić i faktycznie ten beton tutaj, no właśnie, to teraz ja to w ogóle kręcać nie do końca, to musiało być tak troszkę bardziej do góry i wtedy O, to musi być bardziej do góry. Jeżeli w tym momencie kręcimy, to nam ten beton tutaj lata. Jeżeli kręcimy go na płasko, to faktycznie nie ma o co się zaczepić, tam zaczepia się o te study i wtedy jest gites. To jakieś ostrzegawcze coś. No i właśnie troszkę mi tego brakuje, żebyśmy mogli na przykład ten beton też wylać, bo faktycznie tylko w tym zakresie nam się betoniarka tutaj rusza i żeby go wylać, musimy faktycznie ręcznie to przekrzywić. Czy to jest jakiś specjalny błąd, ból? No chyba mimo wszystko nie. Betoniara, jak sobie przejdziemy dookoła, wygląda tak i wiem, jest to build prosty, jest to build niezachwycający, ale jest to build, którego zdecydowanie potrzebujemy. To znaczy może nawet nie tyle sam build, co po prostu betoniarka. No czy jak budujecie swoje miasto, czy cokolwiek, nie potrzeba wam betoniarki? No raczej potrzeba. Więc niech ten dodatek, niech czym ten beton wyleje się w waszych domach i niczym moje filmy na tym kanale wylewa się tutaj, proszę, dla was. Nie, naprawdę, kurczę, jest to fajny dodatek i na pewno wyróżnia się gdzieś na tle innych dodatków City. Ja go osobiście polecam, a jeżeli wy go chcecie, pamiętajcie, od dzisiaj w kioskach jest już dostępny. Dostępny jest też dla was wiele innych filmów na moim kanale, także gorąco zachęcam. Nie tylko budowane klimaty, ale i inne, także jest co robić zdecydowanie. A zaczyna się weekend. Co macie lepszego do roboty? Dzięki, że byliście. Widzimy się wkrótce oczywiście w kolejnych filmikach. Bye!